Ok, dziś mamy pacjenta, kosiarkę. Jak każdy silnik spalinowy zawiera zawsze w sobie tłoki. Oczywiście wiadomo, ma paliwo i olej. No i jakby na to nie spojrzeć, silniki też potrzebują powietrza. Wielu ludzi zapomina, że w kosiarce też wypadałoby wymienić filtr powietrza, więc krótka, szybka robota na minutę, ale zrobimy, żeby nie było. Filtr odkręcamy. Akurat w tym typie jest taki sobie z boku. Pocieszna gąbka. Wiadomo, warto by co jakiś czas wymienić, żeby się nie zdziwić. Ten, jak widać, jest zapaskudzony. Otwieramy. Wygląda paskudnie. Wiadomo, niektórzy by powiedzieli, że wystarczy wymyć, wypłukać wodą czy coś. No ale nie ukrywajmy, jest to średnia impreza. Dlatego lepiej co jakiś czas po prostu wstawić coś nowego. Także ramka, świeży filterek zakupiony. Wkładamy. Umiejscowiony jest. Zamykamy puchę. Już jest ładny, świeży. Będzie ładnie oddychać, wciągać. I zakładamy z powrotem. Śruba. Cyk, elegancko. Głupszy od jeża dałby radę to zrobić. Także jak ktoś nie wie, niech skoczy, znajdzie sobie typ filtra, bo różne kosiarki mają różne typy. Wziąć, odkręcić, wymienić i cieszyć się tym, że kosiarka ładnie na nowo kopci. Znaczy ładnie pali i pracuje. To tyle. Nara.